Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, nazywam się Ania Kamińska.
Grzegorz Brona.
E, I oboje jesteśmy z firmy Creotech Instruments w Piasecznie. E, firma zajmuje się w większości szeroko pojętą elektroniką na potrzeby zarówno przemysłu kosmicznego, jak i instytucji wielkiej nauki, technologii kwantowych.
Poczekaj, nie, nie mówisz najważniejszego. Robimy satelity, a właściwie przymierzamy się do zrobienia satelitów dla różnych programów polskich, ale też międzynarodowych. I przymierzamy się do budowy rzeczywiście fragmentów istotnych komputerów kwantowych. Może nie całych komputerów, ale rzeczywiście elektroniki sterującej.
Dokładnie. A oprócz tego oboje jesteśmy związani historycznie z CERN-em.
Koleżanka jest związana od strony bardziej teoretycznej, jest fizykiem, teoretykiem cząstek elementarnych, a ja mam przyjemność tą część bardziej eksperymentalną, brudną reprezentować.
I w zasadzie nasza ścieżka w stronę pracy w Creotechu zaczęła się w CERN-ie. W szczególności twoja, gdzie zaprzyjaźniłeś się z kluczowymi osobami współtworzącymi razem z tobą firmę.
No właśnie, pomysł na firmę Creotech, która w tej chwili ma już ponad sto osób i jest rzeczywiście liczącym się graczem, przynajmniej w Polsce, jeśli chodzi o elektronikę zaawansowaną, narodził się w CERNie, w grupie Polaków, którzy pracowali w ramach różnych eksperymentów fizyki cząstek elementarnych, ale też budowali L H C i budowali aparaturę dla L H C.
Natomiast ja dzięki mojej przygodzie z CERN-em i z fizyką cząstek elementarnych poznałam Ciebie i obecnie tutaj w firmie zajmuję się projektami powiązanymi właśnie z zastosowaniami naukowymi. I pobyt w CERN-ie z pewnością przyczynił się do tego, co, co robię dzisiaj. Dał mi możliwość poznania bardzo wielu ciekawych ludzi zajmujących się przeróżnymi rzeczami i teraz często są to nasi klienci. Są to osoby, które inspirują nasze kolejne projekty. I w bardzo zaskakujący sposób również ta przygoda z CERN-em teraz doprowadziła mnie do technologii kwantowych, naszego fajnego nowego tematu w Creotechu. I okazuje się, że CERN również jest zainteresowany rozwojem tych technologii, więc bardzo liczymy na to, że w przyszłości będziemy też, też w tej tematyce współpracować.